Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będziemy przygotowywać się już trochę do zimy i zbierać tą cebulę. To co? Rękawiczki już mam, bierzemy się do roboty. Operator kamery mi tu przytrzyma. Skrzynki już mam. I co? Wsadzamy do skrzynek. Jest trochę tej cebuli, bo w tamtym roku robiliśmy jeden rządek, znaczy sialiśmy, bo to jest siana, a w tym roku wyjątkowo jakoś dwa rządki sialiśmy. Więc będzie jej na pewno więcej. Może pójdę po drugą skrzynkę. Przyniosłem już sobie drugą skrzynkę i pakujemy do drugiej. Jeśli chcecie poznać głos mojego operatora kamery, musicie zostawić lajka, napisać komentarz, hashtag operator. Przepraszam, musicie dobić w tym filmie 100 lajków i napisać w komentarzu operator. No jeszcze trochę do tej skrzynki. I bierzemy następną zaraz. Wezmę też trochę papierowe, bo tyle takich plastikowych to nie mam. A jest dużo tej cebuli. Może teraz to znowu wezmę jeszcze trochę. A w kolejnym albo jeszcze w kolejnym, kolejnym filmie możliwe, że zasiejemy tu gorczycę. Ale może muszę jeszcze pogadać z moim dziadkiem. Dobra, ta skrzynka już jest pełna. Jeszcze trochę do tej i bierzemy zaraz następną. Dobra, ta też wystarczy. Idę po następną. Do tej wpakujemy więcej, bo jest większa.
O, jest tu trochę gorczycy. Jak tam siałem, to trochę mi się tu zaczęło. Znaczy, trochę tu narzucałem. I tutaj rośnie właśnie też trochę. Trochę mnie nogi bolą od tego klękania. Klęczenia, nie klękania. Jak coś to teraz zbieram to na roboczo. Potem przejdę jeszcze raz i zbiorę lepiej. O, tyle wystarczy, bo ta już dużo napakowałem, jest ciężka. Może jeszcze trochę do tych dorzucę. Teraz wrzucamy do trzeciej skrzynki. Jeszcze przeniosę. Oj. Do tej jeszcze trochę. Teraz przyniosę grabie i trochę zgrabię. Resztę cebul. Mam grabie i grabie.
Grabimy dalej. Co, pozbierałem. Robota skończona. Jeszcze trochę tu pozbieram, żeby tak dużo nie zostawało. No, pozbierałem. Odniosę grabie. Grabie odniesione. Robota skończona. Teraz jeszcze tylko te skrzynki powynoszę na słońce, żeby jeszcze trochę schły. I robota skończona. No tyle w tym odcinku. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Do zobaczenia. Cześć.